Na morzu najważniejszą rzeczą jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo można polepszyć, stosując odpowiednie ubranie. Kombinezony wędkarskie wszyscy znają, ale ten jest kombinezonem trochę innym niż takie powszechnie znane. To jest tak zwany suchy kombinezon. Suchy kombinezon polega na tym, że jest część dolna, która jest tak samo zbudowana jak wędkarskie śpiochy, czyli ma skarpetę neoprenową, szczelnie połączone spodnie i kurtka jest też szczelnie połączona, to są szwy klejone. Jest kaptur do tego i całość jest uszczelniona w trzech miejscach. Na rękawach są bardzo ścisłe kołnierze neoprenowe. O, tutaj można, można oczywiście zacisnąć, ale szczelność dają te kołnierze. I jest kołnierz na szyi. W takim kombinezonie można wpaść do wody yy, i woda nie nalewa się do środka. Człowiek cały czas jest suchy. W związku z tym w zimnej wodzie może przeżyć kilka godzin, a nawet kilkanaście, czekając na ratunek. Podczas gdy w normalnym kombinezonie, w takiej wodzie jak tu, bliskiej, yy, temperatura bliska zera, czasem kilka stopni, no człowiek nie przeżyje dłużej niż kilkanaście minut. Yy, oczywiście kombinezon też pływa, bo tam jest pod spodem powietrze, ale jak się chce mieć pełne bezpieczeństwo, trzeba mieć kamizelkę ratunkową. To jest kamizelka yy, ze specjalnym nabojem tutaj w środku, nabój. Jak się wpadnie do wody, to się rozpuszcza specjalna tabletka, spada iglica i wybucha taki kołnierz tutaj. Nie będę demonstrował, bo jest za zimno. Kamizelka jest mocna, ma specjalny uchwyt do ratowania rozbitka, na przykład z helikoptera. Oczywiście yy, ważne jest też ciepło, czyli kominiarka. Yy, natomiast jak, jak jest z ciepłotą kombinezonu? Ten kombinezon jest chłodny, to nie jest kombinezon, który zabezpiecza przed wychłodzeniem. Dlatego pod kombinezonem trzeba włożyć kilka warstw ciepłej odzieży. Ja pokażę, ten kombinezon się bardzo y, dziwnie rozpina. Jest taki, jest taki szew skośny. Proszę bardzo, ja mam tu kilka warstw polarów.
Polar też wygląda jak śpiochy, on jest, to jest jednoczęściowy, na rękawy, na nogi, pod nim jest duży polar. Ważne jest też obuwie. Tutaj oczywiście pod skarpetą neoprenowa mam y, cztery skarpety wełniane, cztery. To jest, tutaj są ekstremalne warunki, widać fala daleka północ, ale takie warunki zdarzają się też na Bałtyku. W związku z tym y, warto mieć na uwadze, żeby się odpowiednio ubrać. Skarpeta neoprenowa jest szczelna, w związku z tym nie muszę mieć szczelnych butów. Buty służą tylko ochronie nóg. Powinny być jak najlżejsze. To są buty z pianki neoprenowej, pianka Ewa tak zwana, ale jak widać, to nie jest typowy but. To był zwykły kalosz, tylko ja go obciąłem. Dlaczego? Dlatego, że ponieważ mam szczelną skarpetę neoprenową, do tego buta może się nalewać woda. I żeby ta woda nie stała w bucie, wykonałem tu specjalne otworki. Czyli jak fala się przelewa przez pokład, woda wpada mi do buta i wylatuje, nie chlupiąc. But jest bardzo lekki i pływa, czyli cały komplet jest pływający. Jeżeli bym wpadł do wody, to będę pływał do czasu, aż mnie koledzy uratują.
Czytajcie Wędkarski Świat. Najlepszy magazyn dla wędkarzy.